Historii, no jaki możemy liczyć na...
Nie chcę, tak jak panu wspomniałem, nie chcę tego.
Twarzy, jak mówią, z obawy przed represjami, pokazywać nie chcą.
No przy, przy rzece.
Mieszkańcy Świdnicy pokazują jednak zanieczyszczone odcinki Śląskiej Ochli, jednego z dopływów Odry. Według nich w potoku do niedawna można było się przeglądać i kąpać, doskonale widząc dno.
Wyraźny zapach szamba.
Dzisiaj jako dno oceniają skalę czystości Śląskiej Ochli.
To jest naprawdę duże skażenie.
Winą za to obarczają to miejsce, oczyszczalnię ścieków, z której według nich spuszczane są ścieki. To nimi miał się zatruć bóbr, którego zwłoki znaleźli w tym miejscu.
Samica, którą wyciągnąłem, to była, to była samica.
O sprawie powiadomili policję, która z kolei powiadomiła Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
Policja czeka na wyniki ekspertyzy badania wody. Jest podejrzenie, że ścieki, które znajdowały się w tej wodzie, mogły być przyczyną śmierci tego właśnie zwierzęcia.
Ekspertyzę przygotowuje Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Po jej otrzymaniu policja zdecyduje o ewentualnej kosztownej sekcji zwłok bobra.
W zależności od wyników tej ekspertyzy zostanie podjęta decyzja co do dalszego postępowania, czy będzie przeprowadzona sekcja zwłok martwego zwierzęcia.
Inspektorat zbadał już wodę w rzece, trwa kontrola w samej oczyszczalni ścieków.
No nie wskazują na, na jakieś nadzwyczajne zanieczyszczenie tych wód. Jeżeli chodzi o samą kontrolę pracy oczyszczalni, to jesteśmy w trakcie kontroli. Ta kontrola za chwilę będzie ukończona i wtedy będziemy mogli powiedzieć o tym, czy jakieś nieprawidłowości w pracy tej oczyszczalni wystąpiły w ostatnim czasie.
Mieszkańcy Świdnicy twierdzą, że zanieczyszczenia pojawiły się, kiedy w oczyszczalni pojawił się nowy pracownik zastępujący dotychczasowego, który jest na urlopie.
I pan to ile lat już uprawia coś takiego?
Dzisiaj ścieki wypływające z oczyszczalni miały taką, zbliżoną do normalnej barwę. Ale nie można wykluczyć wcześniejszego błędu pracownika.
No nigdy awarii żadnej wykluczyć nie można. No zawsze może się zdarzyć, że, że ktoś coś wrzuci do wody albo, albo jakiś ośrodek, puszkę pośrodku yy, ochrony roślin bądź, bądź jakieś opakowanie. No zawsze taki przypadek może, może się zdarzyć.
Szefowa oczyszczalni przez cały dzień była niedostępna. Wójt gminy Świdnica sprawy nie chciał oficjalnie komentować.
Nie ma tej informacji, ponieważ nie zanieczyszczamy tej wody.
No to jakby pan nam to powiedział, to by nam to wystarczyło.
A ja powiem, że nic na ten temat nie wiem, bo oficjalnie nic na ten temat nie wiem. Dopiero gdzieś się dowiaduję tutaj, że to są nieprawdziwe informacje.
No ale ta woda z oczyszczalni wpływa jednak tam do tych...
Ale, no to co z tego, że wpływa? Jak ma parametry, to co?
No nie no, parametry ma, tylko pan mówi, że, że ona nie wpływa tam w ogóle.
No to nie... Aha, dlatego mówię, nie znam, nie, nie, nie chcę się wypowiadać. Nie znam tematu.
Temat wyjaśni więc najprawdopodobniej dopiero sekcja zwłok bobra.
Myślę, że przyjedźcie jutro.